Cześć widzowie. Witajcie po no troszkę dłuższej przerwie niż zazwyczaj. Byłam na pokolonii, więc nie miałam za bardzo jak nagrywać. Dzisiaj mi się skończyła. I co prawda ten vlog miał się na... no... miałem go wstawić dwa dni temu, na tydzień od założenia kanału, ale no się tak trochę nie udało. No właśnie, bo niezbyt z tym czasem, ale teraz mam czas. No i ten. Bardzo dziękuję, bo w tydzień udało się wbić siedemnaście subów, co jak dla mnie jest bardzo dużym wynikiem, zwłaszcza że <laughs> moje animacje są dosyć amatorskie, bo bardzo dużo ludzi mi pisało o statyw, no i faktycznie to tak trochę kiepsko wypada. A, oj, światełko. <laughs> Tutaj, o, dobra. Gdzieś tam z tyłu światełko mi latało. No i dziękuję bardzo. A teraz Wam pokażę, bo mm, zrobiłem coś z tym lataniem telefonu. Przedstawiam Wam mojego asystenta Xbota i jego wielkie czerwone klocuchy. Więc generalnie pomiędzy te klocuchy cztery plus będę wkładał telefon, a Xbot będzie mi go przytrzymywał od tyłu. Już zrobiłem jedną animację, ale mam problemy z dubbingiem. Chcę dodać muzykę i mm, dubbing, ale coś mi nie pyka. Mam pewien pomysł, jak się z tym uporać, ale to potrzebuję mieć jakąś godzinkę. Tak. A animacja trwa kilka sekund, bo ma chyba pięćdziesiąt pięć klatek, ale wyszła dobrze z tym statywem. No, taki vlożek. Vlog w sensie. No. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, ale generalnie jeszcze raz dziękuję. No i bijemy dwadzieścia pięć subów do dwóch tygodni od założenia kanału. Damy radę? Nara. Kurde. Pa. Nie w moim stylu nara. Dlaczego ja tak gadam?